Mam dużo pytań o to, co wczoraj piłam. Słuchajcie, to jest zakwas z buraków. Ja bardzo lubię zakwas. Znacznie bardziej wchodzi mi zakwas niż na przykład sok z buraka. Więc jeżeli też macie problemy, a wiem, że macie, bo mnóstwo wiadomości, no to może spróbujcie właśnie z zakwasem. Oczywiście boję się przymrozków, w szczególności tutaj, gdzie, patrzcie, to wszystko zaczyna rozkwitać. No i się przygotowałam. Nie wiem, czy dam radę sama wszystko poukrywać, ale tu mam pomocników moich jedynych.
Ja dzisiaj mamie.
Bardzo Was przepraszam, ale mam problem z odpowiadaniem na pytania. Widzę te pytania, ale kiedy wejdę we wszystkie, nie tylko w te na początku, tylko te, co były zadane jako pierwsze, nie da się kliknąć odpowiedz. Uruchomiłam kilka razy już telefon, patrzyłam, czy muszę zrobić aktualizację Instagrama. Naprawdę nie mam pojęcia, o co chodzi. Siedzę sobie na dworze z dzieciakami. Patrzcie, ile bocianów krąży nade mną.
Za siódmą chmurą niejedną rzeką jest świat, co się tylko w nadziei mieści.
W sadzie oprócz drzewek, krzewów owocowych będę też mieć kwiaty, kwiaty cięte. Coś mnie pokusiło, żeby zamówić przez internet. Zamówiłam sadzonki piwoni. No trochę się poturbowały, ale mam nadzieję, że, że będą żyć. Na razie jeszcze ich nie sadzę, bo ma być zimno.